Witam, proszę Państwa, w tym ekscytującym programie, w którym mam zasłoniętą twarz. W ramach tego, żebyście nie mogli mnie zobaczyć, moich twarzy i chyba wszystkich twarzy, które tutaj wejdą. No właśnie. O co chodzi? Dlaczego? Dlaczego ja w ogóle tutaj, e, no wiecie, no. A, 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 a. Zasłaniam swoją twarz. No, e, po co, po co? Zasłaniam swoją twarz, ponieważ... To wam już tego nie tłumaczyłem? Ujawnianie swoich danych w internecie to jest zwykłe samobójstwo. Zrozumcie to wszyscy. Dlatego ja powiem tak. Zamazana twarz. Bartek pip. No i widzicie, o co chodzi. Wtedy będziesz miał luzik. I to by było na tyle z tego filmika. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Z tej strony był L. Bartek. Dzięki, cześć i na razie.